Pokorna służebnico Pańska, Matko Najświętsza, która sama siebie nazwałaś służebnicą, a jesteś królową. I to, co Jezus dziś w Ewangelii mówi, w pierwszym rzędzie dotyczy Ciebie, że ostatni będą pierwszymi, ale że pierwsi w tym świecie mogą stać się ostatni w Królestwie Bożym. Chcemy Ciebie w tym naśladować, Matko, zwłaszcza dzisiaj, kiedy w Kościele czytamy piękną Księgę Sędziów i ową przypowieść Jotama, że przychodzą drzewa, żeby szukać króla, przychodzą do winorośli, panuj nad nami, ale nie chciała. Idą do figi, a może ty? Nie, nie, ja nie chcę panować. Jeszcze jedno szlachetne drzewko, oliwka. Panuj może ty nad nami, ale ona się zrzekła tej posady. Ale kiedy przyszły drzewa do cierni, ono odpowiedziało, oczywiście. Rozsiadło się na tronie, chwyciło buławę do ręki. Tak chciało panować nad innymi. Szlachetna dusza, którą reprezentuje figa i winorośl, oliwka, ona wyrzeka się panowania, władzy nad kimś. A cierń, który nie ma w sobie szlachetności i nie ma żadnych owoców, on chce dominować. Takie pragnienie władzy, dominacji nad kimś, narzucania innym swojej presji, pewne zabieganie o wielkość jest może takim zrekompensowaniem sobie braku zaufania do Boga, poczucia bezpieczeństwa, które każe nieraz człowiekowi siadać przy pierwszym miejscu, przy ludziach wpływowych, pełniących obowiązki władzy. Bo pragnienie władzy może być substytutem miłości. Człowiek, który nie cieszy się przyjemnością przebywania z Twoim Synem, który jest miłością, nie cieszy się z bycia kochanym, musi sobie to zrekompensować pragnieniem dominacji. A ono może zawierać w sobie element zemsty, ponieważ mnie nie kochacie, będę kontrolować. Ale chcemy, Maryjo, dzisiaj patrzeć na Ciebie, bo Ty, Matko, jesteś jak to drzewo szlachetne. Ty, Matko, jesteś jak drzewko oliwne, które jest zielone cały rok. I nawet gdy jest pełnia zimy, oprócz drzewek oliwnych, wszystkie drzewa są nagie jak szkielety. Ty, Maryjo, dajesz owoc w każdym czasie.
Drzewo oliwki rodzi owoc, oliwkę, która daje oliwę, która jest z kolei paliwem do światła w lampie. Bo Ty, Maryjo, nosiłaś w swoim łonie światłość świata, Jezusa Chrystusa. Zresztą gałązka drzewa oliwnego była znakiem przy potopie, zapowiadającym koniec tragedii potopu i odradzającego się nowego życia. Bo Twoje pojawienie się, Maryjo, na tym świecie zwiastowało przyjście Zbawiciela, który uwolnił ludzkość od potopu grzechu przez swoje zbawienie. Ty, Maryjo, jesteś jak drzewko oliwne, dając nam Chrystusa, który modlił się w ogrodzie oliwnym, Gat Szemanim, dosłownie tłocznia oliwek. I kiedy modlił się, przeżywał taki ucisk, że na jego czole pojawiły się pot i krew, jak oliwa płynąca ze szlachetnego owocu. Ty, Matko nasza, jesteś też jak szlachetny figowiec, który ma delikatne gałęzie, jak serce młodej dziewczyny w czasie jej miłosnych wyznań. Jak figowiec, gdy ma figi dojrzałe, drzewo jest pokryte ciemnymi perłami, jak w twojej sukience klejnotami, Matko. Ty znowu jesteś jak krzew winny, który wydaje grono, bo nosiłaś w sobie, w swoim łonie eucharystyczne grono Jezusa Chrystusa, którego przyjmujemy w ciele i w krwi. Jesteś pośród nas jak owy krzew winny, który daje nam grono zmiażdżone w prasie męki, a stało się lekarstwem wiecznym na naszą chorobę. Eucharystia jest bowiem lekarstwem na śmierć, gdyż Jezus mówi, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ten ma życie wieczne. Ty jesteś, Maryjo, jak te pożyteczne drzewa, dające nam pokarm, owoc, zaspokajający głód. Dałaś nam Jezusa, bo w Nim jest zaspokojenie głodu miłości, który każdy z nas ma. Wpatrując się w Twoją świętą ikonę jasnogórską, możemy mówić do Ciebie słowami pieśni nad pieśniami. Ogrodem zamkniętym jesteś, siostro ma oblubienico, ogrodem zamkniętym, źródłem zapieczętowanym, pędy Twe granatów gaj z owocem wybornym. Powstań, wietrze, wiej przez ogród mój, niech popłyną jego wonności, niech wejdzie mój miły do swego ogrodu i spożywa jego najlepsze owoce.
Owoc wyborny Twojego łona, Maryjo, błogosławiony Chrystus, a Ty odziana tak pięknie jak ogród rajski, w piękny aromat świętości. Ukryłaś Chrystusa w swoim łonie, jak owoc jest ukryty w ogrodzie. Dlatego zupełnie przeniknięta byłaś aromatem Jego boskości i świętości. I skoro żadna istota ludzka nie poznała Chrystusa tak jak Ty, Maryjo, tak również żadna istota stworzona nie przybliża Go drugiemu człowiekowi tak jak Ty. Dlatego tu dziś stoimy, Matko. Odziana w rajski ogród, wskazujesz wszystkim pielgrzymom Chrystusa, w którym wszyscy znajdujemy obecność Ojca. W ikonie Twój Syn jest namalowany najbliżej Ciebie, blisko, jak przy, przy swojej matce po prostu. A skoro jest Tobie najbliższy, to każdy dzięki Tobie z nas ma najbliższy dostęp do Boga w Twoim sercu, o Maryjo, jak w ogrodzie rajskim, dla każdego jest miejsce. Ty jesteś, Maryjo, rajem, a Jezus jest Jego owocem. Ty jesteś, Maryjo, drogą, Chrystus jest bramą. Ty jesteś, Maryjo, najlepszą szatą, w której my wszyscy stajemy się najbliżsi Ojcu. Więc bądź naszą pośredniczką dziś. Prosimy Ciebie w różnych intencjach, ale też prosimy za wstawiennictwem świętego papieża Piusa Dziesiątego, dzisiejszego patrona, któremu właśnie zawdzięczamy wezwanie w litanii loretańskiej Królowo Polski. A w tysiąc dziewięćset szóstym roku ustanowił święto Matki Bożej Częstochowskiej. Wyniósł też do godności bazyliki kościół na Jasnej Górze, a cztery lata później dodał do polskiego kalendarza święto Matki Bożej Królowej Polski. Również w Polsce jedyną polską świątynię katolicką, której władze niemieckie pozwoliły powstać w Bydgoszczy w okresie zaborów, Kościół Świętej Trójcy, fundował właśnie papież Pius Dziesiąty. I w tym kościele odprawiano nabożeństwa wyłącznie w języku polskim. Świątynia stoi do dnia dzisiejszego, w którym też pierwsza w diecezji bydgoskiej jest kaplica Twoja, Matki Bożej Częstochowskiej. Więc prosimy Ciebie, Matko, i świętego Piusa Dziesiątego o modlitwę.